Kiedy w czerwcu rok temu przybyłem do Borku Starego, do tego sanktuarium, zauważyłem, że pojawiają się tutaj motocykliści. Podjeżdżają, trochę wygaszają motocykle, że jest za głośno, nie chcieli zakłócać ciszy. I stwierdziłem, że to miejsce powinno być miejscem przyjaznym motocyklistom, a co zrobić, żeby było przyjaznym? Oczywiście zaprosić na jakiś zlot. I pierwszy zlot pojawił się w październiku, to był zlot różańcowy, takie spotkanie różańcowe. I zaskoczyło mnie to, że było wtedy 149 maszyn. Porozmawialiśmy z chłopakami właśnie z podkarpackich dwóch kółek i stwierdziliśmy, że będziemy kontynuować takie zloty i to jest nasze pierwsze spotkanie, drugie, a zarazem pierwsze na rozpoczęcie sezonu i myślę, że załapało i będą następne. Serdecznie zapraszamy.
Załapać załapało, bo frekwencja 620 motocykli na placu, z czego no parada 200 było teraz, Łukasz liczył. Także no jest dobrze, trzeba tylko rozmyśleć, co poprawić tu logistycznie, tak żebyśmy po prostu, no nie żebyście nie stali, nie musieli tam się denerwować. Jeżeli dzisiaj było coś źle, no to poprawimy to teraz na jesień. Co do blach, tak samo jesienią będą blachy dokupione, te wiosenne, także spokojnie. Każdy będzie mógł sobie nabyć pamiątkową blachę jeszcze teraz z wiosny. To będzie ta sama blacha.
Przede wszystkim dziękuję Wam tutaj za tę obecność, za to, że jesteście. I przy okazji od razu zdradzę, że na razie kiełkuje, pojawia się, ma tutaj być w Borku Starym duszpasterstwo motocyklistów. Więc gdyby ktoś chciał coś więcej, a jest motocyklistą i coś więcej gdzieś tam w swojej drodze wiary iść i pospotykać się, pobyć na poważniejszych, mniej poważnych rozmowach, bardzo serdecznie zapraszam.
ABC Prawo Jazdy to jest ta szkoła, która tu za chwilkę, zaraz po poświęceniu motocykli, zrobi taką prelekcję króciutką, bardzo króciutką o bezpieczeństwie biernym. Jest to ciekawe, bo nie tylko można się zabezpieczać aktywnie, ale także biernie. I będzie prezentacja poduszki powietrznej motocyklistów, więc zaraz po tej mszy świętej chwila takiego odpoczynku i godzina 14:30 ruszamy naszą procesją miłosierdzia. I tutaj od razu powiem, procesja ta motocyklowa procesja ku czci miłosierdzia Bożego z prośbą, proszę tak traktować tę naszą procesję, z prośbą o bezpieczną, mądrą jazdę oraz miłosierdzie dla tych, którzy na drogach ucierpieli lub zginęli.
Po takim każdym wystrzeleniu mamy taki zapasowy nabój. Tutaj ten nabój wymieniamy w ciągu 2 minut, wystarczy klucz impuls, żeby go znowu wkręcić. I teraz poruszajmy sobie głową na boki. Widzimy, nie da się tutaj. Tu jest utwardzone, tutaj wiadomo się rusza. Ona się w tym momencie, w tym miejscu się najczęściej, na pewno najszybciej. A to już taki skutek uboczny. Teraz jak je ściągniemy, no my tutaj może sobie podejść, ona jest twarda jak beton. Spokojnie można układać baseballem.
Kiedyś jak byłem na zlocie, na rozpoczęciu w Częstochowie, to marzyłem sobie, żeby coś takiego było tutaj u mnie, na mojej borkowskiej ziemi pod klasztorem. I nie musiałem dużo czekać, marzenia się spełniły. I bardzo miło było spotkać swoich kursantów i to byli spod Ropczyc, spod Przeworska, naprawdę z takich końców Podkarpacia, że byłem bardzo zdziwiony, że oni wiedzą, gdzie jest Borek. Tu bardzo chętnie tutaj przyszli na rozpoczęcie sezonu.
A zloty zlotami, jak słychać było na mszy, to zakładamy duszpasterstwo motocyklistów. Serdecznie zapraszam.
Dziękuję wszystkim za obecność i do zobaczenia.
Do zobaczenia.